No fajnie to wygląda. Spore, spore łóżko. A tutaj chyba firma, ja jej nie znam, wiecie. A najprawdopodobniej specjalizująca się w budowie przyczep dla, dla koni, ale tu jest wersja na motocykl. Prawda, może malutki ten motocykl, ale, ale jest. Asia? Tak? I kolejna offroadowa zabaweczka. Kurczę, to jest potwór, zobaczcie, dwie osie. Coś, coś, szok. A tutaj, zobaczcie, przyczepa nakładana na pick-upa. Znaczy przyczepa, taka nakładka. W Stanach to dość popularne. Tutaj też coraz więcej ich widać. <laughs> Haha, no przestronnie. Zobaczcie. Nie, ktoś chce widoki oglądać. Oczywiście to jest też jakaś wersja offroadowa. Otwiera sobie ścianę i robi piękne zdjęcie na Instagrama. Och, tym to już naprawdę, to łącznie z trapami przyprawowymi. Nie, no on jest przygotowany naprawdę do ekstremalnych rzeczy. Piękny. Zobaczcie, co wam przypomina te drzwi. A, takiego Klimek coś w tym stylu robił, co? Też gdzieś podpatrzył. Z małymi drzwia-, drzwiami. Spory, duży, fajny.
Nie wiem, ile on ma. Wysoki, nie?
Jest, jest duży, tak. No jesteśmy w kolejnej hali i doszliśmy do, do miejsca, do którego w sumie chcieliśmy przyjść. Do stoiska firmy K B. To szwedzka firma, która buduje praktycznie wszystko całoroczne. E, dość ciekawe rzeczy ma. No to co, popatrzymy. To co, idziemy do środka? Szmaragd pięćset czterdzieści. No więc zobaczymy co, jak on wygląda w środku. Słuchajcie, wykończenie bardzo mi się podoba. Fajnie. Śmiesznie ten stół, ten stół wycięty, tak? Dla wygody. No.
Bardzo przyjemnie to wygląda.
Powiem.
Zobaczymy, jak wygląda. No niestety i tu rozczarowanie jak dla mnie, bo jest prysznic w kibelku, że tak powiem.
A to jest mniejsza, no.
Tego nie lubię i dla mnie jest to masakra.
Aż się boję.
No ale
Aż się boję otwierać.
Asia mówi, że boi się otwierać lodówkę, bo tam urwała Wandal jeden. Nie no, ktoś po prostu przed Asią musiał tam nieźle się z tym.
Ja chciałam do tej wielkiej właśnie.
Tak, poszukamy teraz tej największej.
To nie jest największa jeszcze.
I tu mamy Imperial sześćset trzydzieści. Aha, zapomniałem wam tam pokazać cenę. Gdzie jest cena? Tu jest cena. O, żeż. No ups. Tu macie jej parametry. dwa tysiące sześćset waży. No też trzeba auta, żeby ją ciągnąć.
Ale chodź.
A i zobaczcie, jak jest fajnie. Ale jest ładniutka.
O, to jest ala beton taki.
Super.
Bardzo ładny.
O, jakieś tworzywo.
Jest gazowo-elektryczna.
Jest oczywiście pełna kuchenka, jest piekarnik, mikrofalówka, lodówka, trochę inna niż dotychczasowe.
Mikrofalówka.
Zamrażalnik jest w środku.
Tak. Ale fajnie. Z oknem oczywiście, z roletką.
Fajnie, fajnie. O.
Tu jest ładnie do siedzenia.
I jest tutaj podkowa.
Panel sterowania jest tu.
Bardzo fajna.
Mhm.
Panel sterowania. A to już dotykowy, bo to jest, nie, to jest radio najprawdopodobniej. Panel pewnie gdzieś, a panel jest tu domestyka. A tu jest radio. Na pewno z telewizorem. Ale może nie, bo jest uchwyt telewizora.
Tu jest telewizor.
Jest już, nie, to jest Wi-Fi.
A tu jest ładowanie. Wi-Fi to jest?
Chyba. Więc dwa pojedyncze łóżka. No i co? I łazienka.
Szybkie ładowanie pisze.
Szybko ładowanie. I łazienka ma mega fajnie duża. To jest to.
Ale, ale.
Prysznic bardzo ładny. Świetnie. Tak.
I zobacz. Szafka podświetlana.
A szafeczki podświetlane. Super, ale słuchajcie, no siedemdziesiąt tysięcy, więc <laughs> prawie osiemdziesiąt.
Klimatyzacja. Bo to jest premium, klasa premium akurat.
Więc no tutaj musi być wszystko.
Ta, ta.
Ale znowu przy tej cenie siedemdziesięciu ośmiu, prawie dziewię-, prawie osiemdziesiąt tysięcy euro, no trzeba by ją było porównać z Tabertem. I tu by chyba jednak e, przegrała.
No okej. Tu sobie obejrzymy teraz Imperiala siedemset osiemdziesiąt. Cena osiemdziesiąt jeden tysięcy. Jest troszeczkę to inny układ. Zobaczcie, tam są takie dwa ciekawe okna, więc idziemy zobaczyć, jak to wygląda do środka. Więc kuchnia jest identyczna jak w tamtej poprzedniej przyczepie. Jest to jest inna lodóweczka, jest szersza i z osobnym zamrażalnikiem. I tutaj jest e, łóżko. Łóżko jest takie, powiedzmy, małżeńskie. I dlatego są te okna tam. Okna wyglądają jak w domu, takie śmieszne są. Łazienka spora. Przejdziemy. Aha, oczywiście ogrzewanie Alde.
A, to okienka są.
Bardzo fajnie. Ta łazieneczka spora.
Komin jest jeden minus.
Prócz ceny?
Nie.
Tak?
Jakby w nocy do łazienki się chciało, kto, kto przez kogo będzie przeskakiwał.
Nie no, można przejść tutaj przecież.
Nie, bo ona się rozkłada do przodu.
Chyba nie.
Tak.
Tak? No to wtedy... Oj nie. Tam będzie przejście.
Ale jest
Jest ładna.
przepięknie.
Bardzo ładna. Ale znowu, czy ta cena... E, czy ta cena jest adekwatna do tego, czy nie? Tabbert? No nie wiem. Ja byłem cały czas tu napalony, żeby obejrzeć ich e, wyroby. No ale troszeczkę powiem, jestem rozczarowany. Tutaj bardzo długi kamper. Zobaczmy. T M Royal. Słuchajcie, jest to pół integra. sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. Zaraz wejdziemy do środka.
Na Mercedesie jest.
E, podwójna oś. No, hm. Dobra, za chwilę wejdziemy. No okej, dobra, wchodzimy wtedy do niego. Bardzo dużo miejsca, mimo że pół integra.
No nawet wygodnie.
Tak. Nie ma tu żadnego łóżka u góry.
Hmm?
Jest okienko. Jest fajnie. W ciemnym kolorze przód. Tu, nie no, kuchenka
Jak we wszystkich.
standardowa, jest piekarnik, co prawda, lodówka z osobnym zamrażalnikiem. Duże, duże, duże łóżko, zobaczcie.
Uuu.
To cała szerokość tu jest łóżka, tak?
Tu są tak schodki takie e, po bokach.
W szufladzie czy co? Nie, po bokach?
Tak, żeby wejść z boku, a nie się gramolić tutaj. No dość fajnie to wygląda. Zobaczmy łazienkę. No i łazienka jest cool. Zobaczcie. Jest bardzo ładna.
Tu można oddzielić tą część, nie?
Spora, przestronna. Może ciut ciemna. Co uważacie? A, można, można zamknąć.
Tu nie zamknięty jest prowadnik.
Tu jest prowadnica i oddzielić na dzień, żeby, załóżmy, jak są goście, nie oglądali naszego łóżka. Do czegoś są tu prowadnice. Haha, dobra. Widzicie, tam są prowadnice. I mówiłem, że nie ma łóżka. Myliłem się, jest łóżko, zobaczcie. I tu zjeżdża łóżko w dół. Tam są prowadnice od niego i mamy wtedy drugie łóżko nad miejscem tutaj naszym wypoczynku. No, może być ciekawe. Żegnamy firmę Kobe i idziemy poglądać Hobby. I co się w Hobby rzuciło od razu? Kolorystycznie słabo to wygląda. E, wyglądają, jakby były niedokończone. Wiecie co, aż przejdę tam, żebyście zobaczyli, jak one stoją w rzędzie. I co o tym myślicie? Wyglądają, jakby były tak jakoś nieskończone. Smutno kolorystycznie, przez co te wielkie powierzchnie boczne w kamperach, one wyglądają no słabo. Znaczy Kobe też może trochę przesadza z tym czerwonym, ale, ale tu Hobby jakoś tak, tak nie za fajnie wygląda.
Starym typem wszystko, nie?
Tak, taki starszy design.
O, jaka wielka. Prestiż.
No idziemy oglądać. Tu jest też Fendt z tej strony.
Mhm.
No dobra, ale musimy wszystko jakoś po kolei to robić. Idziemy oglądać.
Tu musimy wejść chyba.
Ale, dobra, kolorystycznie może im nie poszło, ale stoisko zdecydowanie najfajniejsze mają. Zobaczcie. Plaża. Fakt, że akurat są tutaj takie plażowe e, przyczepki. Myślę, że jest to pomyślane o osobach, które tak na przykład jak byliśmy w Holandii i osoby, które e, pływają sobie na kitesurfingu i tym podobnych rzeczach. Oni potrzebują raczej małe przyczepki, bo oni cały dzień są na wodzie, potrzebują zjeść coś, ewentualnie trochę odpocząć. E, i nie potrzebują, nie potrzebują jakichś ogromnych e, przyczep, aby było gdzie odpocząć, zjeść coś i, e, i się przespać. Więc to bardzo fajnie, myślę, Może zobaczymy, e, jak to cenowo wygląda. No i taka mała przyczepka kosztuje niespełna czternaście tysięcy.
Na gut, aber normalerweise kann ich ja als Tisch haben, weißt du? Ale do środka się nie przepchamy.
Nie, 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 nie ma szans nawet.
Czekaj, to zrobię zdjęcie.
Więc dobra, idziemy dalej sobie oglądać. Ale to było bardzo fajne <laughs> i najfajniej zaaranżowane stoisko. A teraz obejrzymy przyczepę Hobby Prestige i ona jest siedemset dwadzieścia. E, kosztuje, za chwilę wam powiem, trzydzieści chyba siedem. No jest bardzo fajna. Myślę, jakość wykonania też tu jest na wysokim poziomie.
Ale to jest tak jak nasz karawaning, tylko nowsza wersja.
Tak, tak, to jest układ, ale jest chyba trochę krótsze, dłuższe. Zresztą po, pozdrawiamy nasz karawaning. E, jest bardzo podobny układ, tylko chyba tu jest krótsza u nich kuchnia. E, bo to jest siedemset dwadzieścia jednak. Ale fajna, ale układ jest ten sam. Po, po, dwa pojedyncze łóżka. Pięknie, spora łazieneczka, prysznic, ale ładna, ładna, ogromna.
Łazienka już jest cała ta z tego.
Prysznic. Super. Bardzo mi się podoba.
Wykonanie bardzo ładne, nie?
Tak. Jest, jest naprawdę nieźle. Ładna, spora.
Szafa. Tu dwie szafy są?
O, dwie szafy.
Tutaj półki, tu szafa, nie?
No. Fajna lodówka. Ja otworzę, bo Asia urywa drzwi.
Ja nie dotykam. Ale tu jest z piekarnikiem jest.
Fajna lodówka, ogromna. Jest też piekarnik. Świetna, bardzo mi się podoba. Mimo, ale słuchajcie, przyczepy wyglądają lepiej kolorystycznie niż, e, e, niż kampery. Jakoś to lepiej im wyszło. Znaczy, przyczepy wyglądają ładnie, są ładne, a kampery no takie jakby niedokończone. Jakby lakiernik odesłał wcześniej. No to kamperwanik. Całkiem fajnie to wygląda.
Tak, łazienkę.
No nie, no tu wiadomo.
Oddzielna misa, tak?
No, no, nie można wymagać w kamperwanie, że będzie nie wiadomo jaki prysznic. To, to czepiałbym się.
Ale fajne, duże łóżko.
Fajnie, okno to u góry bardzo ładne jest.
Duża lodówka.
I trzydzieści dziewięć tysięcy kosztuje.
Coś tu jest, raty są.
A, nie, nie, nie. <laughs> Pomyłka. sześćdziesiąt trzy.
Trzy.
Właśnie strasznie mało mi wychodziło. Zobaczcie, bardzo fajne rozwiązanie tutaj otwieranego tego okna u góry. Czyli przednie okno się otwiera, to dolne i górne. Bardzo fajna sprawa. A, jest to prototyp.
Prototyp to jest.
Nie ma tego w sprzedaży jeszcze, jak widać. Więc i jeszcze tego nie kupicie. Wygląda ona troszeczkę inaczej. No ale prototypowe. I ma łóżko, poprzek. Tak. Nie ma tutaj żadnej ściany i przez to wygląda bardzo przestronnie. No, wygląda naprawdę bardzo przestronnie. Fajnie. Łazieneczka, może ciut wąska, jak widzicie, ale fajnie. Tu wygląda właśnie to bardzo przestronnie. Może przez to nie ma szafy, ale jest przestronnie. No szafy są, dobra, okej, są te dwie malutkie szafy.
I zasuwane drzwi są, tak?
No i doszliśmy do Fendta. Znaczy troszeczkę się wró- wróciliśmy niejako. Wyjdziemy do może jakiegoś mniejszego. Tam za chwilę zobaczymy te, co nam się bardziej podobają. Dobra. Fendt Bianco. dwadzieścia trzy tysiące. Nie, coś tu mi się... Price. Nie. Tak, dwadzieścia, nie, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć tysięcy. Słuchajcie. Ha. No i całkiem, całkiem. Jest ładna.
I lodówka jaki inny kolor, nie?
No, lodówka.
Nie będę otwierać.
Znowu Asia urwie drzwiczki może w lodówce. No, ale niestety, to, to jest koszmar. To jest jakaś porażka w tych czasach. Nie, no to jest masakryczne. Ha. To jest koszmarne. Dobra, jest mała może dlatego, okej. Ale ponarzekałem teraz. Słuchajcie, nie no, nie, prysznic razem z toaletą. Kąpiesz się, później idziesz na toaletę i jeszcze woda mokra, cały brodzik jest i... Nie, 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 to jest jakieś... Nie, nie.
Fendt Tendeza, trzydzieści, no prawie osiem tysięcy. No co, wchodzimy, zobaczymy, jak wygląda w środku. To jest sześćset pięćdziesiąt. No dobra, to idziemy. Zobaczymy tego Fendta. Duża podkowa, naprawdę obszerna. Meble, no mi się akurat te białe nie podobają z takim połyskiem beżowym, dobra, niech będzie.
Beżowe są. Lodówka ciekawa jest przy wejściu.
A, lodówka jest otwierana z dwóch stron oczywiście, no jak ona, można z dwóch stron ją otworzyć.
Może ja nie będę prezentować.
O ile Asia nie urwie, to sporo łóżko. Ogrzewanie A L D oczywiście. Fajna, sporo łazienka. Zobaczcie. No. Spójrzcie, a tutaj coś dla miłośników sportu. Zobaczcie, zmieścicie wszystko. Rower, narty. Naprawdę wszystko. Jest to, e, jest to campervan firmy Adria. Myślę, że fajnie to wygląda dla osób aktywnych. Super. A tu coś dla mnie. Ja zawsze narzekam, że mam bardzo wąskie drzwi w przyczepie. To chyba jednak wejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Ścianę.
Koszt to jest czterdzieści dwa tysiące. No i zaraz zobaczymy, jak ona w środku wygląda. No fajnie to wygląda. Spore, spore łóżko. No to jest niewiarygodne, ale słuchajcie, teraz problem może trochę trząść, bo musieliśmy się przeprosić ze starą kamerą, ponieważ wszystkie karty zapełniliśmy i musimy dokończyć to kamerą. Zobaczcie, tu bardzo fajna, ciekawa przyczepa. Andora sześćset siedemdziesiąt pięć. Kosztuje trzydzieści sześć tysięcy.
Standardzik, łóżko francuskie.
I są dwie sypialnie. Jest sypialnia tutaj, zobaczcie. Tutaj jest podkowa oczywiście. Tam jest łazienka, kuchnia. Ale tam jest jeszcze drugi pokój niejako, do którego jest osobne wejście. Zobaczcie. I tu jest osobne wejście.
Jest zupełnie osobny pokój z łóżkiem piętrowym. Zobaczcie. Zobaczmy, jak łazienka. No, osobno jest prysznic. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj. A tutaj toaleta. Aczkolwiek wykończenie tego, e, nie chcę tutaj jakoś narzekać, ale jest takie e, pociągowe trochę. <laughs> Tak, no nie podoba mi się to wykończenie. Dzień dobry, na koniec filmu się <laughs> z wami przywitałem, ale to dlatego, że jak zauważyliście na pewno, to jakość tych ostatnich ujęć była bardzo słaba. To znaczy, że jest to bardzo stara kamera, gdzieś jakąś tam wzięliśmy ją na zapas, ale to nie funkcjonowało, jak widzieliście, to, to <laughs> trzęsło się i tak dalej, więc e, niestety na tym będziemy musieli chyba zakończyć e, nasze zwiedzanie targów. No chyba że ewentualnie naprawdę będziecie pisali w, w komentarzach, że chcecie mimo oczywiście tej złej jakości, tej, tej braku stabilizacji, to możemy jeszcze dorobić jeden mm, odcinek, możemy go zmontować, ale tak jak widzieliście, nie będzie on już taki, taki jak powinien być. E, myślę, że i tak jest to e, takie spojrzenie amatorskie, tak? Nie, nie zagłębialiśmy się w szczegóły tych przyczep, kamperów, tego wszystkiego, tylko e, była to kwestia, czy nam się podoba, czy się nie podoba. E, bo gdybyśmy chcieli tak bardzo się zagłębiać w ten temat, no musielibyśmy zrobić ze trzydzieści odcinków. Zresztą inni youtuberzy, którzy byli na, na, na targach, bardziej to robili, że tak powiem, profesjonalnie i, i na pewno wam wytłumaczyli dużo więcej jakichś spraw technicznych. My zrobiliśmy to bardzo tak ogólnie, patrząc, podoba się lub nie podoba się. W ten sposób do tego, do tego podeszliśmy. Okej, tak będziemy kończyli tego vloga. Jeśli będziecie chcieli, możemy zmontować jeszcze jednego, ale na pewno będzie on już taki bardzo jakościowo zły. Ten obraz nie chodzi tak jak powinien. No, stara kamerka, nie pamiętam ile ma lat, ale <laughs> myśleliśmy, że może uda się. Nie udało się. Trudno. Okej, pamiętajcie o subskrypcjach, łapka w górę i piszcie komentarze oczywiście. Bardzo lubimy czytać od was komentarze. Jest to wtedy jakaś taka inter- interakcja pomiędzy nami. Do zobaczenia. Trzymajcie się.